Siemka, zapraszam Was na kolejny odcinek serii Wspomnienia z przeszłości Crash Bandicoot 2. Z tej strony PorannyGamer. To zaczynamy. Dobra, na wstępie chciałem Was przeprosić, że tak długo czekaliście na odcinek ten, ale z powodu ważnych spraw rodzinnych nie mogłem tego zrobić. Nie miałem jak nagrywać. Ale teraz będą odcinki wystawiane codziennie, więc... Dobra. To jak widzieliście w poprzednim odcinku przeszliśmy 3 plansze. Jest, tutaj widzicie 3. Dobra, zostały dwie i boss. Jak się uwinę w 15 minut, to zrobimy jeszcze może dwie z następnego, ale zobaczymy. Dobra, to może wodę. Później planuję tak następną serię robić ze Spec Opsa albo z Darksidersa 2. Nie wiem właśnie co, czy to wypali, czy nie. Czy mam te obydwie gry na komputerze, tylko muszę je przejść, to trochę zajmuje. Więc musicie poczekać na tę serię. No. Dobra, C, otwarte jest. No tu po tych paczkach nie idzie? Chyba nie. No, zobaczymy. Dobra. Oj, chwilę ze dwóch. Coś się stało. Okej, jestem z powrotem, nie wiem, coś tu się stało. Jakiś błąd chyba wyskoczył, czy jakiś, nie wiem. Ale dobra, jesteśmy, więc jest dobrze. Ło. Ale nie powiem, Crasha zrobili trudnego, nie jest to prosta gra. W ogóle jeden minus to jest to, że nie zrobili jej na Playa trójkę, a bardzo bym tego chciał, żeby była, bo mam Playkę. A bardzo bym chciał zobaczyć, jak Crasha zrobią. Nie wiem, może czekają jakieś na ostatnia gra, może jaka wyjdzie na Playa trójkę, to będzie Crash, nie wiem. Albo na czwóreczkę zrobią. Nie wiem, jak to będzie, ja tam nie wymyślam tej gry. Dobra, bo szybciutki bonusik. Już mówiłem wam, że odcinki krótkie. Dobra. Tu lepiej wolę nie skakać z tego bonusu prosto tam, bo... O, widzicie, tu można się tam... W sumie na upartego by można było się tam wrócić. Po ten niebieski, bo wiem, jak go zdobyć. Ale to jest... W sumie można na końcu zobaczyć, ile czasu mi zostanie. To mogę zrobić.
Po prostu tam trzeba... Albo powiem wam jak tam już... No nie, dobra, powiem wam. Tam trzeba po prostu nie zebrać żadnej paczki, nie trzeba. Wszystkie trzeba omijać paczki i to się dostaje wtedy. Kurde, dobra. Nie będzie na wszystkie paczki. Trudno. Wow. Poradzimy sobie bez paczki. To już jest koniec. Sobie mogłem pozbierać, jakbym wiedział. O, no tak, bym i tak nie zebrał dużo. Bo brakowało. To dość sporo. Dobra. Dobra, ostatnie to. O, bo dobra, damy save'a. Żeby się, jakby się coś nam nie wyszło, jakbyśmy wszystkie życia potracili albo coś. Chociaż to jest nierealne w tej serii, nie tak jak w trójce. Chociaż w trójce nie traciłem wszystkich żyć, ale dość sporo było tego. Nie, no, odcinek mam 45-minutowy, więc... O, aha, nie tą stronę. No tak, bo to jest ta kula chyba. To z jedynki. No. I tu jest, o ile się nie mylę, takie tajne przejście. No. Tak. Tu jest tajne przejście. Trzeba to przejść i wam pokażę. Nie jestem pewien, nie chcę was wprowadzić w błąd, ale chyba. Nie, nie, oj. Nie jestem pewien na 100%. Dobra, tu się postaram wszystkie paćkie zebrać. Paćkie. Wow. O, dobra, ty się nie oglądaj za siebie, tylko leć. Przed siebie. O nie, no nie, nie. O, wow. Ale jest życie. Już 20. Dobra, ale jeszcze otworzył C takim tygryskiem. Dobra. Ting, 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 ting. Widzieliście to, jaki fajny. Nie, to nazywa, nie wiem, czy to jest błąd. Wow, wow, wow. O nie, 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 ratujcie mnie, ratujcie. Zaraz mnie kula dogoni. Dobra, to jest nitro. Nitro ładnie mi tu pozbiera. Ta kula. Nieszczęsna. Dobra, ale tu już nam da spokój. Uuu, tak mi przykro. Lepsze jest to, że tam nic nie widać. Dobra, ale jest bonusik. Może zdążę na ten niebieski. Zobaczymy. Jak to jest te przejście, o czym myślę, że się zdobędzie czerwony, to dobrze. I miło. I super. 5 powinno być, tak, jest 5, dobra. Uwaga.
To jest 6, 7, 8, 9, to jest 9. 9. Tu jest nie tak jak w trójce było 5. Tam idą po 3 jabłka, tu idzie po jednym. Dobra. To już jest z tych trudniejszych bonusów. Więc wiecie, jest już to troszkę trudniej. No, ale nie ma na razie rzeczy dla mnie trudnych. Może dla innych tak, ale dla mnie na razie nie. Dobra. No, tutaj tak, C otwieramy szybko te paczki. O Boż. Dobra, tego nie widzieliście. Ale to jest taki mały błąd mój. Źle po prostu. Nie, no znowu. Za późno skaczę, muszę to wcześniej robić. O, właśnie. To jest tak, jak się pośpieszy. Nie, to chyba nie jest w tej planszy. To nie jest tu, bo nie lecimy na tygrysku. A musimy na takim... Nie, to jest niedźwiedź polarny. O nie. Musimy uciekać przed... Tamta plansza z tym tajnym przejściem to nie jest tu, tylko trzeba przed niedźwiedziem polarnym uciekamy, tym takim małym niedźwiadkiem. To jest tam wtedy. Ło, ło. Dobra, ale jest trudno. O nie, orzesz. Orzesz, nie, dobra, ale jak to wygląda? Boż. No, zrobiliśmy życie, ale dobra. Dobra, szybciutko. O, szybko. Tak. Dobra. Jakoś się udało. Wow. Ale jest trudno. Boż. Jest. Jest, mamy wszystkie? Mamy wszystkie? Jest, tak, mamy wszystkie. I odrobiliśmy życie. Dobra, no pójdziemy na ten niebieski, bo tu widzę na zegarku, że mam jeszcze czas. To dość sporo czasu. Dobra. Tak, to potańczy zostawię. No i tu się chyba odezwie Cortex. Tak, albo ten drugi. To dosyć. Nie, nie będzie dosyć. Reading memory card. Dobra. Tutaj. Dobra, to ten niebieski spróbujemy.
Może mi się uda. Może. Dobra. O, najlepiej nic nie dotykać. Znaczy jabłka to tak, to wiadomo, ale... Chodzi mi z paczek. To chyba też można. No. Tam w jednym miejscu będzie najtrudniej. Dobra. Bonus zostawiamy. Tu przechodzimy bokiem, żeby było szybciej. Dobra, tego wyrzucamy. Zaraz będzie to miejsce takie, o właśnie jest. Boże, jak to zrobić? O właśnie, tak. No jakoś wyszło. Dobra, chodźcie. O, żeż ty. Tu idzie z tego zeskoczyć normalnie, wyskoczyć z tego, ale nie chcę. Idzie jakoś to zrobić. O. Dobra, nie będę się z tym bawił, bo mnie jeszcze zabiją. A tego byśmy nie chcieli, bo już straciliśmy wystarczająco żyć. A można tak. O właśnie, widzieliście? Można i tak robić i mamy, widzieliście? Jest niebieski. A. No akurat będę miał czas na bossa jeszcze. Oj, przepraszam. Jak to było słychać? O, musi się cieszyć. Dobra. To save. A tutaj. Niech będzie. Dobra. To co? To do góry. Czynk. Idziemy do góry. Ten szalony pies będzie teraz. Jak się go pokonywało? Aha, dobra, już wiem. On tu ma... Dobra. A nie, nie teraz, nie teraz, on te zielone puści, o, właśnie. To jest w ogóle, zauważcie, to jest ta sama misja, to jest ta sama lokalizacja, co w jedynce była. Możesz ty, wow. On się zawsze musi bawić dynamitem.
Ale on normalnie... Dobra. <clears throat> Tam już tak nie będzie wybuchać. Wow, wow, wow. Dobra, ale... Ciank jesteś, gościu. Dobra, tu nie można tego cofnąć. Przewinę. Znaczy nie przewinę tego nawet, bo nie idzie. Niech sobie potańczy chłopak. Mam jedź. No i widzicie, tu jest taka fajna plansza następna, tu się odezwie. Jak zawsze. Ty się śmiej. Jak cię dorwę, to ci nie będzie do śmiechu. Dobra. Damy save'a i kończymy odcinek. Jeszcze wam pokażę, co tutaj jest. No, to jest 5. O, to jest ta plansza właśnie. Co się ucieka. Jak to się nie mylę. Co tu jest te tajne przejście? Z niego jabłka wylatują. Albo życie? Coś takiego. O właśnie, widzieliście? Z niego życie wylatują. Dobra. I zabraliśmy życie i możemy kończyć. Dobra, stanę sobie obok pieska. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję bardzo. Cześć.